Ah, kolejny idealny dzień w moim mieście. Mieszkańców? Niezbyt wielu. Świeci słońce, ptaszki ćwierkają, a ja szkicuję pod moim ulubionym drzewem. O, dzięki, chyba. O co chodzi? Dać ci to? <laughs> Chciałabym wiedzieć, co mówicie. Ech, tak. W sumie moje życie jest całkiem niezłe. Niczego bym nie zmieniła. Tata!
Mam dwie wiadomości, dobrą i świetną. Dobra jest taka, że dostałem awans.
Super! A ta świetna wiadomość?
Przeprowadzka.
Y Downtown City. Mieszkają tu dwa miliony ludzi. Dwa miliony plus dwoje. To mój tata, Roger Baxter. Bardzo lubi prowadzić, jest pilotem. A to ja. Mam na imię...
Blythe.
Tak, tato?
Ale się cieszę. Ty też nie możesz się doczekać chwili, kiedy zamieszkamy w nowym domu?
N Z B, tato.
N Z B? N Z B? N Z B?
Nie za bardzo.
Co? Jak możesz nie cieszyć się z przeprowadzki?
Wiesz, tato, po prostu chciałabym mieć coś do powiedzenia, a ty mnie kompletnie zaskoczyłeś. Wiesz, że nie cierpię niespodzianek.
A ja uwielbiam niespodzianki. Spróbuj zrozumieć, kochanie. To wspaniałe miejsce z dobrymi szkołami. Musiałem działać szybko. O, wiesz co? Kochasz przygody, więc pomyśl o tym jako wielkiej przygodzie. Uwierz mi, Blythe, ja nigdy nie błądzę.